Cześć! Niektórzy mnie może widzieli w niektórych filmikach. <clears throat> Na przykład z Koci Dziennik. Na pewno mnie widzieliście. Jak narysować kucyka, głowę lwa. Nie wiem, czy ktoś oglądał to z muszelkami, ale chyba nie udało mi się wysłać do internetu. Ym, też tak, to byłam ja, dom dla Lips z pudełka i życie Krzyśka i Emila. Tak. No ale dziś będzie co innego. To będzie takie różne rzeczy tu będziemy pokazywać. Ale dzisiaj mam zamiar Wam pokazać moje nowe kucyki. Lepsze niż to, jak, jak narysować kucyka, no bo dopiero wczoraj wieczorem zaczęłam ćwiczyć. No i mam parę rysunków, które bardzo bym chciała Wam pokazać. Bardzo proszę. Oto jeden z moich rysunków. Jak Tom się zakochał w mojej B C um, Piri. Tak, tak się nazywa Piri. A on Tom, to będzie właśnie jej chłopak. Dobra, przechodźmy do kolejnego obrazka. Do tego obrazka będę musiała jeszcze trochę poćwiczyć. To właśnie Pirips. A, czekajcie, jak się ona nazywa? Wybaczcie, czasami jej imię zapominam. Tak wygląda, powinnam ten obrazek, jak mówiłam, trochę poćwiczyć, żeby mi lepiej wychodził. Dobra, przechodźmy do kolejnego. Tu Piri e, sobie stoi na chmurze, tam dalej jest inna chmura. No i bardzo proszę, to był mój pierwszy rysunek. Okej, jeszcze jeden. Y, <clears throat> tutaj y, Piri y, szybko leci. Tutaj taki jeden kucyk, on się... Y, to taki, taki tam mój wymyślony jeden z kucyków. Zobaczył ją i mówi yeah! I to był chyba ostatni z moich rysunków. No i pokazałam wam moje rysunki. Jak myślicie, co bym jeszcze mogła w tym odcinku zrobić? O! Zaśpiewam wam piosenkę pod tytułem moją własnoręcznie napisaną.
Gwiazdko, spełnij moje życzenie. Dobra, to ja zaczynam. Dobra, to będę zaczynać. <clears throat> No to tak. <clears throat> Gwiazdko, świeć na niebie, proszę spełnij natychmiast me życzenie. Życzenie. Gwiazdko miła, gwiazdko ładna, proszę cię, spełnij me życzenie, bo ja wierzę, wierzę w ciebie, że me życzenie spełnisz. Raz, raz, raz i dwa, raz, raz, raz i dwa. Wiem, że ty masz magiczną moc. Wiem, że ty kiedyś na niebie latasz. I wiem, że kiedyś ciebie kiedyś znajdę i spełnisz me, me największe, najskrytsze, najskrytsze me życzenie te. O, o, to właśnie ty. Mm? Jak wam się podobało? No bo mi się podoba, moim zdaniem. Zobaczcie za te odgłosy, to jakieś auto przyjeżdża koło nas albo ktoś przyjechał. No to jak na dzisiaj, na pierwszy odcinek, to był już chyba koniec odcinka pierwszego. Yy, widzimy się w drugim odcinku. Hmm. Jak myślicie, co bym w drugim odcinku mogła zrobić? A jednak to będzie niespodzianka, zobaczycie. No to cześć, buziaczki.